Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, jest ze mną Lookas.
Dzień dobry, witam was też bardzo serdecznie.
I lecimy z kolejnym odcinkiem z naszego pojedynku 1 kontra 1 z Anglia kontra Kastylia. I to bez większego chyba gadania, po prostu powodzenia i nie atakuj mnie dzisiaj.
Zgadza się. No, lecimy. Zobaczymy. Zobaczymy!
No, dobra.
Dobra, odpauzowuj i lecimy.
A, już, okej. Dobra, słuchajcie, witam jeszcze raz was wszystkich bardzo serdecznie. Widzicie, wziąłem sobie Royal Marriage z Austrią. No ale też trzeba kilka innych rzeczy zrobić. Po pierwsze, skończyć wojnę. Kurde, nie mogę dać influencji więcej, bo będę miał z Clergery problem, więc dam po prostu stabilność teraz niestety, no ale co zrobić. A, słuchajcie, kończymy wojnę z Genuą. Będę pisował. I od Genuy zabierzemy sobie, to jest 48 agresywnej ekspansji, czyli bez problemu nie będziemy mieć żadnej koalicji, biorę jeszcze oczywiście pieniądze oraz war repsy. Kończymy to i w tym momencie nasza agresywna ekspansja wygląda w ten oto sposób, więc trzeba uważać, chwilowo w Europie na pewno nie będziemy podbijać. Nie mam niestety administracyjnych punktów, żeby to skorować, ponieważ wziąłem sobie ideę tutaj Global Settlement Increase plus 20, które mi się na pewno bardzo, ale to bardzo przyda. Dobra, jeżeli chodzi o hajs, wydamy go w ten sposób, że po pierwsze zbudujemy sobie raz, dwa kościoły, a może nawet trzy kościoły, a po drugie zbudujemy nowy heavy ship i to będzie flagship.
O!
To jest?
O!
O!
O, okazja, czekaj. O. Okazja! <laughs> Dziękuję.
No dobra, dobra. Zapewne Austria nie chciała dołączyć.
Tak. W zasadzie nikt nie chciał dołączyć.
Mhm.
A, bo ja pauzowałem, przepraszam.
Super. Taka prawda, że Lookas może po prostu na mnie wbiec. I tutaj no nie mam innej opcji. Lookas na mnie wbiega i rozwala co chce, no bo tak naprawdę ja nie mam czym go zatrzymać. Więc po prostu, no co zrobię? No, oddam mu coś, co chce i tyle, no. O, jakbyśmy tych Francuzów tu złapali, ale zapewne tu ma gdzieś więcej wojska, Lookas. Sądzę, że nie. O właśnie, 19 tysięcy, nie ma szans, żebym go rozwalił. Ja teraz wojska nie mam, nie mam nic tak naprawdę.
Dobra. To co, z Afryki chcesz rzeczy?
Już się poddajesz?
A co ja mogę tu zrobić? Powiedz mi naprawdę. Co?
Nie wiem, <laughs> bo nie wiem, gdzie masz wojsko, nie widzę go.
Ja nie mam wojska, o to chodzi.
Jak ty nie masz wojska? To ile masz wojska?
No to, co właśnie cię zaatakowało, to było moje wojsko.
Całe?
No tak. Ja ci mówiłem, że mam naprawdę słabą tę sytuację.
No to co ja mogę chcieć? No ja myślę, że tak. No Afryka to bazowo. Będę mógł do ciebie peace dealować. Ja nie mogę ziemi z Afryki ci brać. Ale jazda. A Boże. Tutaj nie mogę zarządzać tej prowincji. Tu nie mogę zarządzać tej prowincji. No to ta wojna jest z dupy totalnie, ale jestem wkurzony. To może tak wymienimy.
<laughs> Za późno. <laughs>
Coś takiego. Humiliate'a ci wysłałem, 1000 golda i War Rep.
Mhm. Spoko. Dobra, słuchajcie, no u mnie jest, no jest źle, no co mogę więcej mówić, jest źle i prawdopodobnie się z tego już nie wyciągnę i Lookas po prostu każda kolejna wojna to będzie coraz bardziej mnie bił, ale no popróbuję jeszcze, zobaczymy, może się coś uda. O, fuck, nie mam wojska, nie mam nic, nie mam hajsu, mam strasznie dużo pożyczek. W ogóle gdzie się kolonializm zrespił? No jakim cudem u niego się zrespił, jak on w ogóle kurwa nie kolonizował? Ty powiedz mi, jakim cudem u ciebie jest kolonializm, jak ty nawet nie kolonizowałeś.
Nie wiem, no może zmienili warunki kolonializmu.
A pierdolę.
Właśnie chcę to przeczytać, że chyba teraz jest tak, że musisz tylko odkryć ten świat, nie musisz mieć kolonii.
No to zajebiście.
Więc miałem po prostu fuksa dużego. A ty pecha.
Jak całą serię.
To skill po prostu.
<laughs> Ty to też, ale... Dania mnie lubi. Jest to taki sojusznik nowy. Savoy mam Royal Marriage, z Portugalii mam Royal Marriage, jak one znikną, to będę miał więcej tych punktów. Dobra, weźmy sobie pokój, raczej sojusz z Danią. Zawsze to może coś pomoże. Już nie sądzę. No dobra, zaatakujmy to Maroko i tyle, no co zrobić.
Zarabiam 6. Mam strasznie dużo korupcji, która mi ciągle rośnie. Plus mam strasznie dużo inflacji, która mi ciągle rośnie. To by się gość od inflacji, ale nie ma. Dobra, gar podbity. Garb? Garb. Więc szybko odbijajcie tutaj Aragon i lecimy na wojsko Maroka. Rozwalimy je, może coś tutaj zgarniemy tych ziem trochę. Chociaż nie sądzę... O, Sus tu powstał w ogóle chyba, czy nie? Tlemcen ma sojusz. Tlemcen z Susem tylko. Dobra. To widzę, że... A, w sumie nie będę tracił manpowera, niech tam Aragon to niszczy. Mało zarabiam. Moje kopalnie złota no, cały czas pracują i to mocno pracują, tylko tyle, że no, przez to mam też problem z hajsem, tylko z tym. Inflacją. To tak jest ekspansja, ale to mi tu nie daje. Dobra, biorę to, biorę cokolwiek prestiż trzeba podbić. W jakikolwiek sposób. Dobra, to coś tam podbiliśmy. 63 overextension, to teraz może poczekam chwilę, aż mi się to kończy ładować. No i tu mamy tą Tunezję. Ta Tunezja, której jakbym chciał atakować, no to Otomani pomagają i to jest ten problem. Chyba no nie ma żadnych szans, żeby nie pomogli. Tu są ziemie Lookasa, więc to też do dupy. Tlemcen bym mógł zaatakować. Od razu dzięki temu Sus. W sumie tu mi jest potrzebna chyba ta jedna prowincja do tego. Jest mi potrzebna ta prowincja do misji. Więc czemu by nie? Zaatakujmy ten Sus też oddzielnie wypowiemy wojnę, bo Sus jest chyba cały czas tylko z Tlemcenem ma. Więc wypowiedzmy tą wojnę. Głównie dlatego, że po prostu jak wypowiem tą wojnę, to będę mógł sobie taksy odpalić. Wojenne. One są teraz za zero, więc czemu by nie, zawsze to trochę więcej będę zarabiał. Dobra, po prostu idźmy odbijać to i tyle. Mamy 8 lat pokój. To w te 8 lat bym musiał w jakikolwiek sposób się tutaj umocnić. Że to będzie ciężkie i to bardzo ciężkie. Loyalty Burgersom podbić, podbijmy. W ogóle właśnie, czy może coś w estate'ach mogę zrobić? To mi się przyda. Poprosić ich. O kurwa. Strata 5, 3 merkantylizmu nie jest po mojej myśli, więc zróbmy to tak. Tu wyślimy wieża. A właśnie, jeszcze jedna sprawa, bo ja tutaj mam do zmiany kilka rzeczy. Takich jak na przykład tutaj.
A nie, tu mam burgersów, ale tu mam cały czas nobility i tu mam cały czas nobility, to trzeba zmienić. Więc niestety tracę dużo loyalty i będę miał problemy z nimi, ale to trzeba zrobić. Drugie najwyżej może potem zrobię, jak troszeczkę podrośnie to. Mam prawie na maksa, więc czemu by nie? A czy maksa, 40%. Dobra, odkrywajmy dalej. To się da. Od Atlantic. O! To chciałem, bo to mam chyba do misji. Stabilność! W końcu jakiś dobry event. Coś dobrego dla nas, bardzo mnie to cieszy. Tutaj mamy prawie max manpowera, więc moglibyśmy troszeczkę rozbudować armię. A w sumie mamy, dobra, jeden konnicy i chyba jeszcze z jeden dział zróbmy. Mi zarabiał, ale jakoś to będzie. Teraz może nawet troszkę piechoty jeszcze dorobię. No bo Lookas, patrząc na to, jaką on ma armię, to naprawdę mnie tutaj jedzie. Tu jak najszybciej będę musiał rozwinąć po prostu na czwarty poziom fortu. I bardzo możliwe... O, mogę promote zrobić? To nie, 100 dyplomatycznych. To nie, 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 bo ja muszę mieć jak najszybciej ideę skończyć. Tutaj kolonista dostaje, to jest bardzo ważne. Dyplomatyczna reputacja, plus tutaj też kolejny kolonista. Kiedy będzie miał 4 kolonistów, to coś tam się będzie działo. O, no 49%, zaraz to podbiję. A Aragon to podbija na dole, tak. Okej, podbite. Rozwalmy jeszcze ich armię, trochę może prestiżu podbijemy, armię tradition i tak dalej. I zaraz będziemy działać dalej. Mógł zbudować jakieś kościoły czy produkcję, ale nie, nie, w tym momencie muszę mieć... W tym momencie muszę mieć, zbierać hajs na spłatę pożyczek. Wojny z Lookasem. Biłbym sobie tą korupcję, chociaż trochę. Tylko że zbijanie korupcji no będzie mnie trochę kosztowało, ale no nie, nic. Niech będzie tak, że tyle zbijajmy. Dobra, tu za chwilę będziemy mieli tą kolonię, to wtedy prawdopodobnie od razu przeskoczymy tutaj albo na Jamajkę, albo na Borkien. Myślę, że Borkien najpierw, bo jeśli chodzi o zasięg Lookasa, to bardziej by miał tutaj szybciej zasięg, więc czemu by nie. Dobra, mamy tą kolonię, więc teraz tak, wysyłamy sobie tutaj gościa, bierzemy statek, przesyłamy to wojsko. To wojsko w sumie by można cofnąć stąd, tak naprawdę przetransportować je tutaj na mainland, tak powiem. Czemu będziemy po prostu mogli to szybciej robić? Dobra, a będziemy mogli tam po prostu mieć trochę więcej wojska, to na pewno nam się przyda. A z której strony jest tutaj port? Nie wiem. Stajmy na razie tutaj. Zaraz zobaczymy.
Dobra, to jest 49 do korowania. Zabierzmy sobie te prowincje, co by Lookas nie zabrał. Po co mu dawać tutaj więcej prowincji? I po drugie będzie trzeba zabrać też te dwie prowincje. Tylko że to jest znowu 84 punkty, nie mam na razie tyle. To na razie podtrzymajmy tą wojnę jeszcze chwilę, bo to nam nie przeszkadza, że będziemy ją mieli. A będziemy mogli po prostu zrobić ten. Cały czas te war repsy, które no właśnie, odpalamy znowu w tym momencie. I dalej zwiedzamy South Atlantic. Czy zrobiłem tą misję z Afryki? Nie. Słuchajcie, tu gdzieś mogłem robić state, który by dał mi naprawdę dużo hajsu. Tylko tyle, że no nie mam tych punktów administracyjnych głupich, żeby to zrobić. Ponieważ teraz chcę zabrać sobie stąd tutaj te prowincje. 3 profesjonalizmu armii. To mi się podoba. Sobie też bym mógł w końcu tutaj coś skolonizować i zacząć podbijać Azteków. To też by był jakiś tam pomysł dobry. Chciałem Portugalię w jakąś wojnę wciągnąć po to, żebym mógł po prostu zrobić jedną ważną rzecz. Po prostu zerwać im sojusz z Anglią. Bo cały czas mogę odpalić tą misję, żeby zrobić unię personalną z Portugalią, tylko że no to będzie ciężkie. Jakbym miał unię personalną z Portugalią, to było po prostu pięknie. Dobra, tu mam w ogóle 4% dopiero siły. Bo tu by trzeba zrobić state. I bym wtedy zaczął więcej zarabiać. Tutaj state na pewno zrobimy. Ile to by było? 60? Dobra. Czekaj, czy to ja jedną skorowałem? Jedną chyba skorowałem tylko, tak? Nie, nie. Tak, Genuę jeszcze muszę skorować. Tak, Lookas, udało się mi. Płaciłem pierwszą pożyczkę.
Jej!
Jeszcze kurwa 4. Czy 3.
Czyli mówisz, że mogę zaraz atakować po kolei.
Tak, dokładnie tak.
Bo ja już wszystko roztrwoniłem.
Dobra, mamy naszą pierwszą tutaj kolonię. Zostaw to moje. Żeby mi czasem Lookas nie myślał, że może tutaj cokolwiek zabrać. Jest moje. No i co? Trzeba na kolejny tutaj na Jamajkę w tym momencie myślę. Kolejne bunty. Ej no kurwa, Aragon! Tu mi coś pomógł. Chociaż może to wygram bez ciebie, ale... Dobra, wygrałem. Jakimś cudem. Odbij tam co moje. I co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Bo teraz się stało bardzo dużo. Po pierwsze jakieś tam bunty gdzieś. Nie na Aragonie, gdzie to w ogóle separatyści tutaj wybuchli, tak? Gdzieś jeszcze bunty chyba mam. Genua, dobra. 5, 3, 3. Juan na tronie. Nie mam w ogóle dziedzica. O!
A! Wolę stabilność. No, wolę stabilność. Po drugie, stałoby się na początku tych buntowników rozwalić, więc weźmy to całe nasze wojsko, przetransportujmy tam. Nawet. Moskwa co tu atakuje, tylko tyle, że Moskwa też ma... Ej, wszyscy praktycznie mają mnie na rywalu, ci co może by mogli mi w jakikolwiek sposób pomóc. Trochę mnie to już wkurza, no ale co zrobić? Dobra, kończmy tą wojnę. Korujmy to. I super. A tu się na mnie wbili. Pięknie, o to chodzi. Aragonat mi pomaga. Fajnie. Jamajka. Halo. Mieli być kolonia. Miała być. Tu się kolonizuje już 90 na rok. To mi się podoba. O Boże. Okej. Age of Reformation. Inflacja. Chyba inflację wezmę, chociaż no, to mi się też nie podoba, no ale co zrobić. Dobra, 89 dni. Fajnie jakby w końcu Kuba też sama zaczęła kolonizować, to by mi bardzo pomogło. Jakby mi zaczęli hajs przysyłać w jakikolwiek sposób. Dobra, tu się już Anglia zrobiła, po prostu już zjedli ich. Noble Rebels. To mogło być. Tylko Pretender Rebels muszę uważać. Już pamiętam. Po tym, co się stało ostatnio. Pamiętam, pamiętam. Ale strasznie się buntują tutaj. Ja wam kolonię robię, patrzcie, kawę będziecie zbierać. To wam źle. O, i możemy zmienić rządy. Możemy zmienić rządy, czyli pójść kolejną tutaj reformę. I albo tak, Burgess Influence, Monetary i tańsi advisorzy, leader cost mniejszy, albo darmowe polityki. To jest fajne. Tylko że influenza im podbije. A oni w tym momencie influenza no nie mają dużego takiego bardzo. Więc mógłbym to zrobić. Dobra, no to chyba wezmę darmową politykę, no bo tańsi advisor cost to i tak ile to w tym momencie wydaje na nich? W tym momencie wydaje na nich 4,2, no to 0,4 dukata mniej, no to nie byłoby jakoś strasznie dużo. Dobra, bierzemy to, ten influence dla tych. Dla kościoła. Ale cała reszta też spoko. Dobra. O, jest Lookas na Ivory Coast. Będzie chciał mi zabierać prowincję na pewno to.
Da się go zabić jakoś. Nie no, 043 dziedzic w tym momencie to jest najgorsze, co ja bym mógł dostać. Myślę, że pod Azteków trzeba pójść, więc wyślijmy tam. Bo jednak podbijanie Azteków to będzie w razie czego robić, będzie co robić, jak jest nudno, albo nie mam co robić po prostu. O, chyba mogę pożyczkę spłacić w końcu. Druga pożyczka spłacona. To jest to. Miliony monet. Ja tu mam chyba wszędzie już nobility. A, tutaj nobility muszę zabrać. No tu, dobra. Na razie tutaj zabierzmy. Nie, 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 nie. O, dobrze kliknąłem, bo taki lolaga miałem i już myślałem, że kliknąłem to drugie. Bym miał wtedy. O!
Sekunda.
Gość od inflacji, super.
Coś patrzę.
Spoko.
Nie, to nie jest wojna z tobą.
By się tak samo jak wcześniejsza skończyła, więc wiesz. Jak chcesz, to rób.
Tak? A, to czekaj. Nie, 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 nie chcę. Przynajmniej coś innego mam teraz.
Znaczy nie, no chyba by się tak skończyła, nie wiem. Może zależy od sojuszników moich.
Nie, sojusznicy by dołączyli, ale już liczyłem, że nawet z sojusznikami to jeżeli masz tyle samo wojska co wcześniej, bodania to nie problem. Ją się zamknie na tych wyspach, a ja co innego robię.
Się claimy robią. O, myślę, że wojsko podbuduję trochę chyba. Tak do tylu. Godzina.
Tak?
Tak.
No to bardzo Wam dziękuję dzisiaj za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.
Dokładnie to samo. Na razie, pa.